Mhm. Pan komendant powiatowy policji w Raciborzu, pan Marek Ryszka. Mamy możliwość tutaj być przy okazji informacji o nowym pojeździe dla policjantów. Czym aktualnie dysponuje Komenda Powiatowa Policji w Raciborzu, jeżeli chodzi o taki stan, może nie do końca liczebny, taki dokładnie, ale jeżeli chodzi o ten stan, czy to są nowe radiowozy, czy to są już radiowozy trochę przejeżdżone i potrzeby przede wszystkim raciborskiej policji, jeżeli chodzi o jakby zmotoryzowanie.
Jeżeli chodzi o aktualny tabor Raciborskiej Komendy, to tutaj muszę powiedzieć, że prezentuje się naprawdę na dobrym poziomie. Zresztą widać to na ulicach powiatu raciborskiego, że te pojazdy są nowe. Co roku gminy, samorządy, starostwo miasta dofinansowują do zakupu nowych radiowozów. Około dwóch, trzech radiowozów nowych co roku się pojawia i w tym miejscu bardzo serdecznie chciałbym podziękować samorządom, wójtom, burmistrzom, prezydentowi, staroście, lasom państwowym za wspieranie nas, bo bez nich to byłoby ciężko. Wszystkie w ostatnich latach samochody, które jeżdżą w Komendzie Powiatowej Policji w Raciborzu, są dofinansowane przez, przez samorządy. Jedyny gdzieś delikatny niedobór to jest w ruchu drogowym, gdzie w najbliższym czasie będziemy się starali o zakup w przyszłym roku na wiosnę pojazdu służbowego do raciborskiej drogówki.
Mhm. Panie komendancie, kiedyś dawno temu to się kojarzył, kojarzył policjant, policyjny jakby Borewicza, ten Polonez, prawda, czy tego taki tak zwany Poldek. Później były Volkswageny, pamiętam, że, że to też była taka marka. Teraz chyba już nie ma takiego skojarzenia, że policja jeździ danym samochodem jakby, nie?
Mamy radiowozy różnych marek, są to pojazdy i hybrydy, i suwy, i no, marki różnorakie, po prostu samochody nowoczesne, nie odbiegające niczym standardom przyjętym, więc trzeba się cieszyć tym, co mamy, bo naprawdę flota jest na bardzo wysokim poziomie. Funkcjonariusze nie mogą narzekać, tak jak pan wspomniał kiedyś, były to stare polonezy i tak dalej. Teraz są samochody wszystkie wyposażone w klimatyzację, więc komfort tej pracy jest na dobrym poziomie.
Mhm. Jeszcze tylko ostatnie pytanie, te takie oznakowanie fluorescencyjne, no to też jest od pewnego momentu takie charakterystyczne dla policyjnych wozów, żeby widoczne były z daleka, tak?
Tak, to, to Komenda Główna wprowadziła zmiany w oznakowaniu, tak jak tu widzimy, teraz wszystkie radiowozy będą w tym oznakowaniu.
Mhm. Mhm.
No można porównać sobie, jest jednak dużo bardziej widoczny z daleka.
Tak.
Tu chodzi o bezpieczeństwo i funkcjonariuszy, i, i obywateli. I szybciej ten radiowóz jest zauważony, więc myślę, że to jest dobra zmiana.
Fajnie, bardzo dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję.